Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, a dziś przychodzę do Was z filmem, o którym już wspominałem. Pokazuję Wam mojego nowego zwierzaka, w tym filmie powiem Wam, co to za zwierzak, różne informacje o nim i takie tam, przy okazji na ekranie będą zdjęcia oraz filmy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba zwierzaczek. Jeżeli byście chcieli więcej filmów o nim i tak dalej, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli nie subskrybujesz z kanału, to zrób to teraz, więc zacznijmy. Moim nowym zwierzakiem jest kotek. Tak naprawdę to nie do końca jest moim, bo jest Błażeja, ale cicho. Ma na imię Misza. Jest to dziewczynka i jest to kotka szkocka zwisłoucha. Tak, tak, tak ciężko się to czyta. Urodziła się 17 kwietnia tego roku. Kiedyś z Błażejem mieliśmy pieska, lecz niestety musieliśmy ją uśpić, ponieważ zachorowała. Po ponad półtora roku postanowiliśmy na sprawdzenie jakby innego zwierzaka. Nigdy nie mieliśmy kota, więc kupiliśmy właśnie go. Kot szkocki zwisłouchy wyróżnia się spośród innych ras nietypowym wyglądem uszu, a także ma bardzo spokojny charakter. Kotka jest bardzo inteligentna, a ma dopiero 4 miesiące. Ma grube, ale mięciutkie futro. Kotka jest hodowli oraz ma swój rodowód. Teraz wam opowiem, co się działo, gdy pierwszy raz była u nas w domu. Była dosyć przestraszona, bo wiecie, nowe otoczenie i takie tam. Spała sobie na początku na podłodze, gdyż jeszcze Błażej nie kupił legowiska. Teraz już ma jak coś. Błażej w tym tygodniu idzie do pracy na 6 rano, dlatego zawsze ma budzik nastawiony na 5. Kiedy budzik się włączył, to rzecz jasna telefon dzwonił i był głośny alarm. Kotka się wystraszyła i chciała się ochronić, więc wlazła i przecisnęła się przez parę tapczanów do środka. Uznała to za bezpieczne miejsce. I spodobało bardzo jej się to miejsce. Teraz, jak to mówię, też jest otwarty, tak powiedzmy, tapczan i kotka sobie w nim siedzi. Wczoraj Błażej kupił też różne rzeczy do zabawy oraz domek. Kotka świetnie się ze mną bawiła. Jak na razie ma tylko dwie zabawki. Taką białą myszkę oraz taką, powiedzmy, <laughs> gwiazdkę z tęczą? Widać, że woli tą myszkę łapać. Też kupił Błażej różne odświeżacze powietrza oraz neutralizator zapachów, bo jednak przy kocie jest to potrzebne. Błażej nagrał też filmik, jak Misza je karmę. To był jej pierwszy raz, jak u nas jadła, właśnie, więc trzeba było to nagrać.
Jakby ktoś już chciał wiedzieć, to Misza chyba nie będzie miała jak na razie swojego Instagrama. Na moim Instagramie, na który Was serdecznie zapraszam, będą zdjęcia oraz dużo relacji z zabaw i tym podobne. Link w opisie. Oraz Was zapraszam na Instagram Błażeja, xblazejx97, też tam będą relacje oraz zdjęcia. Teraz właśnie, gdy ja nagrywam głos, to właśnie tutaj sobie kotka chodzi po pokoiku, bardzo fajnie. Jest bardzo przytulna, więc naprawdę polecam Wam tą rasę. Najlepsza ta rasa jest właśnie do domów, do bloków, bo ja mieszkam w bloku, więc po prostu taka rasa jest idealna, bo taki kotek zbytnio nie wychodzi na dwór. Więc ocencie, jak Wam się podoba ten kotek w komentarzach, a ja Wam już dziękuję bardzo z kotkiem za oglądanie. Nie zapomnijcie o kociowej łapeczce w górę. Kliknijcie subskrybuj tam na dole. No i chyba się już żegnam, więc kociowe pa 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 pa.